Zarówno mama na urlopie, tata na urlopie z pracy, jak i rodzice, którzy prowadzą działalność gospodarczą, pobierają ten sam zasiłek. To jest zasiłek macierzyński za okres tych wszystkich urlopów. Wysokość zasiłku, a może wcześniej powiem o tym, kto ma prawo do tego zasiłku. Tak jak powiedziałam, po pierwsze rodzice, którzy są pracownikami, także mamy, których umowa została przedłużona do dnia porodu, mają prawo do tego zasiłku. W niektórych sytuacjach do zasiłku mają prawo również mamy, których zatrudnienie ustało jeszcze przed narodzinami. Są to sytuacje upadłości, likwidacji, śmierci pracodawcy lub rozwiązania stosunku pracy, czyli nawet te mamy, które w dniu narodzin nie miały już umowy o pracę, ale stosunek pracy ustał z tych przyczyn, mogą skorzystać z tego zasiłku macierzyńskiego, a także przedsiębiorcy lub zleceniobiorcy, ale warunkiem tu jest opłacanie składki chorobowej. Jeżeli tej składki chorobowej nie opłacacie, nie będziecie mogli skorzystać z tych świadczeń. Również rolnicy mogą pobierać zasiłek macierzyński. Jest to zasiłek w kwocie 1000 zł. Gdzie złożyć wnioski? Jeżeli jesteście pracownikiem, no to wniosek składacie do pracodawcy. Jeżeli jesteście przedsiębiorcą, wniosek składacie do ZUS. W przypadku oczywiście ubezpieczonych w KRUS-ie ten wniosek kierujecie do KRUS-u. Przedsiębiorcy muszą pamiętać dodatkowo o tym, żeby sobie wyrejestrować składki ZUS-owskie. To zazwyczaj robią oczywiście księgowi, którzy prowadzą Wam tę księgowość. Odnośnie jeszcze przedsiębiorców chciałabym podkreślić, że nie ma znaczenia, czy forma opodatkowania, z jakiej korzystacie. Tutaj każdy przedsiębiorca, który opłaca składkę chorobową, będzie mógł skorzystać z tych uprawnień rodzicielskich. Jakie dokumenty należy złożyć, żeby ten zasiłek wykorzystać? Przede wszystkim akt urodzenia. Natomiast no, te dokumenty będą się różnić w zależności od tego, kto nas ubezpiecza, z jakiego rodzaju, za jaki czas korzystamy z zasiłku, czy to jest za okres urlopu ojcowskiego, czy też macierzyńskiego. Natomiast ja Was odsyłam do strony internetowej ZUS-u, tam wszystko jest wyjaśnione. Tam sobie znajdziecie te wnioski, z których możecie skorzystać. Jeśli chodzi o wnioski do pracodawcy, to wystarczy zwykły wniosek papierowy. Nie musicie tutaj dołączać żadnych formularzy. Stawki zasiłku. No to tak, 100% w przypadku zasiłku za okres urlopu macierzyńskiego Wam przysługuje i urlopu ojcowskiego, zarówno prowadzący firmę, jak i tym na umowach o pracę lub na zleceniu. Natomiast w przypadku urlopu ojcowskiego, przepraszam, rodzicielskiego jest to 70% tej naszej podstawy. Natomiast jeżeli chcecie skorzystać z takiej uśrednionej wysokości zasiłku za okres zasiłku, za okres urlopu macierzyńskiego i rodzicielskiego, no to możecie złożyć wniosek. Ważne, żeby ten wniosek, możecie go złożyć jednocześnie z wnioskiem o urlop macierzyński, o rodzicielski. Ważne, żeby ten wniosek był złożony w terminie 21 dni po porodzie, bo wtedy wyłącznie możecie skorzystać z tej uśrednionej wysokości zasiłku za okres macierzyńskiego i rodzicielskiego. Natomiast tata za ojcowski dostanie 100%, a za te 9 tygodni dodatkowych rodzicielskiego, które niedawno zostały ustanowione, zawsze będzie 70%.